Hej, witam, ja jestem Wlocz i widzimy się w kolejnym odcinku z Equestria at War. No, w sumie tytułowa Equestria to już nie istnieje. Tu w sumie jest taki niby puppet, no. Eee, Griffon Empire widzę przegrywa. City of... Hmm. No ten Hitler to wygrywa, ten wąsik. Dobra, ale jedziemy dalej. Wy jesteście... A, dobra, niepodlegli. Eee, co my robiliśmy ostatnio? Bo powiem, że jestem po przerwie. A, to. Dobra, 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 dobra. Tu się szkolą dywizje. Wy też się macie szkolić. I wy też. Zeżre nam to dużo, ale opłaca się. To są te szybkie, szybkie. Mhm. Czego tam brakuje znowu? Mm. A, dobra, to się robi. Bo manpowerem to nie grzeszymy, jak widzicie. Tu jeszcze nie mogę, to to róbcie. No dzisiaj to bardzo proste mi się wydaje zadanie. Zresztą ostatnio ktoś mi pisał, jak dobrze pamiętam, że mniej się odzywam na odcinku. Wiecie, ostatnio to te pięć odcinków to nagrałem chyba w ciągu jednej chwili, bo musiałem wyjechać na pięć dni, więc nagrałem do przodu po prostu. Teraz będę starać się mniej więcej na bieżąco nagrywać. Hmm. A weźmy, zróbmy kory na to wszystko najpierw. O, tu już mamy kora. Dobrze. Właśnie, teoretycznie możemy coś tam wyzwalać, ale... No to się chyba nie opłaca.
Nadmiaru niczego też nie produkujemy, zapasy mamy wszystkiego. Naszym sojusznikiem najlepszym cały czas jest Levico. Giulio Beccalini. Tak. I rządzi król żołnierz <laughs> Garibald Noel trzeci. To jest kraj, który mnie najbardziej śmieszy. Super. Negatywne efekty poznikały. Eee, a zobaczmy, co tu się dzieje. Proszę bardzo. Plan dwustu batalionów. Zobaczmy, kto jest najsilniejszy w sumie, jeśli chodzi o... Dobra, wy robicie to. Wy już to chyba macie. Zaraz wybiorę. Nie. Eee, wy chociaż macie? To też zacofanie, niech to. Ci to w ogóle nie zaczęli. A, czekaj, wy jesteście marionetką tych. Tak samo marionetka. Ja. Serio? Wy macie taki błahy problem? Ja. Wy macie... A, wy robicie to i jeszcze wy zostaliście. Też macie ten problem. Yy... Okej. A zobaczmy tych ziomków. A ci już są po tym kryzysie. Utrzymali status quo. Spoko. To oznacza jedno. Jedziemy dalej korować. Już manpower widzę pomału, pomału wzrasta, ale dłuższa wojna nie ma sensu. A wy macie coś? Nie. Podstawowe drzewko, dobra.
E, wy poszliście w ogóle w co? Kanclerza. Kanclerz jest fajny. Z Skyfallem kiedyś muszę pokazać, jak gra się. No nie osiąga się wiele, ale to jest. Właśnie, czy oni mają jakieś drzewko w końcu? Nie. I dobrze. Every fucking day. Ej, to jest coś innego. Co, co tu się dzieje? Tak nie wolno. Patrzcie, jak, jacy agresorzy. Obydwu leją naraz. Dobra, to my szybko jedziemy zaraz w kontynentalną potęgę. I lejemy tych sojuszników dawnych, naszego sojusznika w sumie. Dobra, ee, ten. Ee, dobra, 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 bo możemy trochę porobić. To, to. To my z morskiej technologii kupujemy. Okej. Czas wynaleźć coś nowego, lepszego. Hmm, to jest dobry pomysł. I... A właśnie, to trzeba dalej robić. I tyle. E, dodamy wszystkim, bo już mają dokładnie. Dodamy wam wszystkim ziomki po szpitalu polowym. Szpital polowy plus. Ech, od, te, od tego pięćset plus to teraz non-stop. Jak coś się dodaje, to jest plus. W mejach przynajmniej, tak mi się wydaje. Okej. Okay. Wy macie... Dobra, wy tu. Wy tu. To mi pokażcie. Mm. Ej, ty jesteś dobry do desantów.
Witamy na pokładzie. Co to mamy? Dobra. Ta. Szkoda, że tu się nie da przenieść stolicy. Chociaż to też ładnie wygląda, szczególnie, że tu sojusznik. Pasmo górskie może no, spowolni na tyle, jakby nas zdradził, żeby zniszczyć. Czy, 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 czy tu się stało, co, to co ja myślę, że się stało? Serio? Dobra, lecimy. Kurwa. Nie to. Dobra. Kurde. Prawie. Kliknąłem. Nie to. Trzeba. Nie lubię. No dobra. Mhm, mhm, mhm. Okej. Ciekawa opcja, ale nie. To zachowam, bo teraz myślę, czy... Tysięcy. Hmm. Tak na szybko jestem ciekaw, co nam tu da. To jest moja marionetka. Właśnie, dużo mi to fabryk zabrało trochę.
Ja bym chciał to anektować. Dobra, a wczytajmy i zobaczmy pozostałe. Jakie dadzą negatywne efekty, bo jestem mega ciekaw po prostu. To pewnie dało tylko to. No właśnie, że nic. Teraz zobaczmy. O sto tysięcy powinno się to wyludnić. Tam dostałem kora. Mhm. Bo tak, tu się kory... A, bo to jest to, dobra. I tak, tu mam kora. Tu mamy kora. Tutaj. No i teraz tutaj. W sumie jako faszyści to możemy robić taką politykę wygnania. Ech. Przydałoby się technologię to poruszyć. To jest który statek? Ten. Tak, tak. Dobra. Mm. Dajmy do produkcji tego ziomka jeszcze. E, nie, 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 jako oddzielnego. Dobra, więc dajemy to dwa razy najlepiej. O. Tutaj zwiększymy stocznię. Tutaj teraz widzę się pozmieniały nazwy na nasze. <laughs> Dobra. Mm. Kiedyś wydawało mi się, że ta wyspa była oddzielna nasza.
Okej, kolejne kory. Ja pierdziu, tyle Political Powera. Hmm. Dobra, tyle styknie. A można dać jeszcze trochę tego. Ile mamy faszyzmu? sto procent. Dobrze. Hmm. Tutaj. A, ty. Jeszcze nic nie można. Odkrynka się robi. To jeszcze nie. Dobra. Jedziemy. Pomału czołgi? Nie, tam po co komu czołgi. Mamy nasz zmot, którym na pewno, na którym się pewnie przejedziemy i to dosłownie. Mm. Mm. Jedziesz tak. Jak wyścig. River Union. I wy robicie... Co, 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 co? Okej. Okay. Wy to robicie! A wy co, też nie możecie z jakiegoś powodu? Dobra, czyli River Republic robi River Union. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hmm.
Dobra, pojedziemy najpierw cywilne. Eee, zaczniemy też robić pancerniki. Tu widzę, wszystko się ogarnęło. Dorób z dwa T. Dobrze. Nie droga. Okej, tylko gdzie to było? A, port. Tutaj też mogę dać dziesiątkę. Będziemy mieli wtedy dwa porty, no. A fiordy nas, mam nadzieję, ochronią. Trzeba też system dróg rozbudować. Szczególnie na granicy. Ale też wewnątrz. Przynajmniej drugi poziom, żeby był. Nie, mam wrażenie, że Republika zaraz będzie miała właśnie fajną wojnę, w którą chciałbym się włączyć. A włączyć nasze Minotaury do jakiejś wojny będzie nice. Hmm. Chyba tyle. Jestem ciekaw, czy dzisiaj zdążę na szesnastą wrzucić ten odcinek. Pewnie nie. <laughs> Pewnie nie. Dobra. To w tym odcinku to już będzie wszystko. Ja się żegnam z wami i widzimy się w sumie w kolejnym odcinku. Myślę, że już jutro o szesnastej będzie jak należy. Jeszcze ostatnia baranka. I w sumie do swidania do następnego. Hejo.